Kolumbowie, rocznik 21, byliby dziś stulatkami. Poprosiłem zatem tych, którzy 100 kilometrów od Warszawy i 100 lat później także wkraczają w dorosłość, o to, żeby przeczytali wiersz jednego z najsławniejszych spośród nich, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, i powiedzieli coś od siebie, coś osobistego. Tak powstał cykl KKB na PW 1 na 1. Jeden wiersz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na jeden dzień Powstania Warszawskiego.
Moim ulubionym kawałkiem Warszawy, mogę powiedzieć, jest Stare Miasto. Wiem, że nie jest to nic jako tako finezyjnego, twórczego, specjalnego, ale przez to, że jakby na to nie patrzeć, od małego tam w pewien sposób byłem, zwiedzałem wiele razy, no to po prostu już w mojej głowie w pewien sposób się to zakorzeniło. Jest to coś takiego właśnie, tak jak mówiłem, klasycznego, ale coś bliskiego mojemu sercu. Byłem tam z babcią, kiedy byłem mały, więc jest to dla mnie po prostu specjalne miejsce, z którym wiążę wiele wspomnień. Mija godzina, która nie na tarczy. Ciało zmienia się w popiół, a wzrok wołów. Łez na powstanie z martwych nie starczy. Poznanie, koło. To tylko ziemia gaśnie, kula pusta, na której Bóg rozdzielony tysiącem szatanów chodzi, tysiącem ludzi. Zieją kamienne lustra, barwa nie rodzi. To z wysokości czy z grobu widziana urna spełnienia jest wzgórzem skorup. O drzewo, drzewo! Czyś tylko trumną, podruchów korą? Tak się w pogardzie odosobniony przestaje czuwać w śnie i godzinie. Jeszcze ton przejdzie, nie będąc tonem, przechodząc minie. Jeszcze łodygi zielone, co w tobie jak kolumnady pułapu rosną, są u zsiniałych mórz po potopie strzaskanym wiosłem. Jeszcze łzy schodząc staną się gromem, co z serc naczyniom grającym tobie rozbija obraz. Nigdy zielony, nigdy na grobie.
I nad żyjącym żadna przyczyna i żaden koniec. Popiół i droga, bo głosy klątwy w pogardzie wszczęte nie głosem Boga. O drzewo, drzewo, mija godzina, a czas jej wiekiem. Drzewo przeklęte w nieznanych winach, jakżeś człowiekiem.